Polskim markom, a teraz także fotografią, ponieważ będziemy rozstrzygać konkurs, który towarzyszył temu dzisiejszemu wydarzeniu.
To już można powiedzieć końcówka naszego całodziennego wydarzenia, Święta Mody i Krakowa. Przed nami rozstrzygnięcia, właściwie uroczyste wręczenie nagród w konkursie, w którym była moda fotografowana na tle Krakowa, a więc był to konkurs łączący modę i Kraków, dwie piękne rzeczy. Konkurs był rozstrzygany przez jury oraz przez internautów.
Pozwolę sobie poinformować Państwa, kto obradował w składzie jurorskim. Ewa Minge, projektantka, Konrad Fado, stylista, Katarzyna Machaj, styl kropka p l, Aneta Pondo, redaktor naczelna Miasta Kobiet, Gosia Sobiczewska, redaktor naczelna Mody Forum, Jacek Ura, fotograf, Gosia Kusper, stylistka, Karolina Siudeja, zastępca redaktor naczelnej Miasta Kobiet. Głównej. Czas na nagrody. Czy zaczniemy od nagrody internautów?
Myślę, że zaczniemy od nagrody internautów, dlatego że internauci mieli też szansę wypowiedzieć się. O, tu jakiś piękny owad próbuje nas zaczepiać. Internauci mieli szansę wypowiedzieć i swoje zdanie. I mam nadzieję, że laureaci są w pobliżu. Otóż zwycięzcą, ale inaczej, zanim podam zwycięzcę, może jeszcze poproszę tutaj do mnie panią dziekan Wydziału Architektury Wnętrz, doktor habilitowaną Beatę Gibałę-Kapecką oraz panią dok- doktor Annę Pyrkosz z Akademii Sztuk Pięknych, dlatego że główną nagrodą dla internautów, w głosowaniu internautów, są warsztaty projektowania ze znanym polskim projektantem ufundowane właśnie przez Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie. Panie, może panią poproszę, wręczyła nagrodę dla zwycięzcy głosowania internautów, dla pani...
A jest to, uwaga, uwaga,
Ja mam napisane, ty jeszcze nie wiesz. Monika Dębowska. Czy jest Monika Dębowska z nami?
jest nagroda publiczności w konkursie Fashion in Krakow.
Jest siostra. A co jest, co się stało z panią y, Moniką?
Pani Monika jest w Hiszpanii na praktykach, ale ma fotorelację cały czas na żywo. Bardzo dziękuję za nagrodę i pozdrawiam wszystkich.
A czy praktyki są związane z modą?
To akurat nie związane z drugim kierunkiem studiów pedagogiką, ale tak jak pisała, moda i fotografia są jej pasją, także bardzo się cieszę z tej nagrody.
Zaczniemy od kategorii Classic i w tej kategorii o wręczenie nagród poprosimy naszego znakomitego gościa, panią Ewę Mingę.
Jest z nami znakomita polska projektantka. Przywiozła także swoją najnowszą kolekcję, którą zobaczymy już dzisiaj na finał. I może zechce podzielić się z nami paroma słowami dotyczącymi konkursu, wrażeń Krakowa. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie Państwu, dziękuję za miłe przyjęcie. Kraków jest, myślę, że koronowaną jedyną prawdziwą stolicą polską, nie tylko mody, ale wszelkich wydarzeń artystycznych i to był błąd e, tylko i wyłącznie w nazwie, że przeniesiono ją do Warszawy, bo dzięki temu macie mniej polityki, a więcej sztuki, drodzy Państwo. E, no właśnie.
Wszyscy się zgadzają z panią, jak widać.
E, moi drodzy, z twórczością to jest tak, życie jest jak bajka. Na początku każdej bajki jest marzenie. Jak to w bajce bywa, siedem rzek, siedem gór, smoki, trole, czarownice. Czy ta bajka się zrealizuje i czy dobrniemy do końca i otworzymy skarbiec pełen naszych marzeń? E, czy spotkamy księcia z bajki, zależy od siły naszych marzeń i od tego, jak mocno chcemy je zrealizować. Ja swoją drogą myślę, że udowodniłam, że można pochodzić z bardzo małego miasteczka, bo różne są historie o moim pochodzeniu, ale urodziłam się w Szczecinku, to jest byłe województwo koszalińskie. Na pięćdziesięciu ośmiu metrach kwadratowych się wychowałam wspaniałymi rodzicami, którzy nauczyli mnie, że największą wartością w życiu jest drugi człowiek. Im więcej przyjaciół, tym lepiej. Łatwiej, myślę, przejść przez tą bajkę i pokonać te siedem gór i siedem rzek. Ale też nauczyli mnie tego, że człowiek nie musi umieć tylko matematyki, tylko języka polskiego, tylko sztuki. Moim idolem jest, był i będzie Leonardo da Vinci. Człowiek, który tak samo dobrze znał się na matematyce jak na sztuce. W związku z tym ten dzisiejszy konkurs dla mnie jest połączeniem wielu rzeczy, że można i robić modę, i fotografować, i stylizować, można pracować w grupie. Jakby wszystkie przesłanki, które ja zawsze mówię młodym ludziom, którzy chcą osiągnąć sukces. Cel, marzenie, ciężka droga, świadomość upadku. Nie iść samotnie, bo się nie da. Przyjaciele są najważniejsi. Wsparcie rodziny różnie bywa. Na początku włosy z głowy rwali w moim przypadku. Dzisiaj nikt nie pamięta, wszyscy są dumni. Ale to nasze marzenie musi spowodować, że wstaniemy i pofruniemy. I proszę mi wierzyć, jak stałam na schodach hiszpańskich, myślałam sobie wow. Jak stałam w Mediolanie, mówiłam nie, no już nic więcej się zdarzyć nie może. W momencie, kiedy się pojawiłam w Paryżu, pomyślałam sobie nie, no to już jest absolutny szczyt moich marzeń. Natomiast apetyt rośnie w miarę jedzenia, była Moskwa, był Nowy Jork. Dzisiaj muszę się Państwu pochwalić, że marka Ewa Minge jest jedyną polską marką, która od końca sierpnia będzie sprzedawana w ponad stu najlepszych multibrandach na świecie z pięcioma włoskimi markami z najwyższej półki. Udało nam się ekonomicznie, pełne nasze kolekcje. Można zacząć naprawdę od niczego, od zera i może się udać.
Długo przemawiam, ale mam nadzieję, że to, co powiedziałam, da Państwa otuchę i odwrócimy się od polityki w kierunku sztuki i nie wmawiajmy dzieciom, bo widzę, że jest ich tutaj wiele, że nie mają umysłu ścisłego. Ja jestem po klasie matematyczno-fizycznej, wierzcie mi, matematyka jest królową nauk i na pewno królową sztuki. Dziękuję i życzę wszystkim, żeby odnieśli sukces, realizując swoje marzenia.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy i poprosimy o wręczenie nagród. Panie, panowie, drugie i trzecie miejsce w kategorii Classic. Nagrodą dla fotografa jest usługa promocyjna wykonana przez agencję reklamową, ufundowana przez Dźwignię Handlu, a y, ta nagroda dla Pawła Grabowskiego.
Gratulujemy i zapraszamy Pawła Grabowskiego, który jest fotografem. W kategorii Classic należało stworzyć ponadczasowe formy i kroje, nieprzemijającą elegancję i właśnie tego typu kreacje były fotografowane przez pana Pawła Grabowskiego w plenerze Wawe- na Wawelu. Również.
Piękny Kraków.
Można obejrzeć te fotografie z tyłu. Dziękujemy bardzo, gratulujemy. Pani Ewo, mam jedno pytanie jeszcze, bo kiedy się osiągnie tak dużo jak Pani, mówiła Pani o tych kolejnych marzeniach, o tych kolejnych schodach, na które się Pani wspinała, to czy zostaje jeszcze czas jakieś, na jakieś nowe marzenie? Czy są jeszcze w ogóle w Pani głowie jakieś nowe marzenia?
Ja myślę, że, ja myślę, że to jest, ja tak trochę pewnie poopowiadam, będzie Państwu ciekawie, bo moda modą, ale fajnie wiedzieć, jak się do tego doszło. Natomiast to wygląda rzeczywiście tak, że ja miałam bardzo wiele marzeń i powiem szczerze, ja nie osiągnęłam jeszcze jednej setnej tego, o czym marzę, ponieważ chciałabym zbudować twardą, silną, mocną, wielopokoleniową markę polską na rynku międzynarodowym, markę, markę globalną. Jestem na początku, te ponad sto salon, sto salonów to jest nic. Marzy nam się, mi i moim wspólnikom, że będziemy naprawdę silnym brandem międzynarodowym. I powiem Państwu, że w tym wszystkim nie przeszkadza, że byłam samotną matką z wyboru. Podjęłam decyzję taką, że tak mi będzie łatwiej z różnych względów. E, pewnie nie technicznie łatwiej, ale emocjonalnie mi i moim synom. Wychowałam dwóch wspaniałych synów, nie zaniedbałam ich, nie oddałam, nie wypożyczyłam, nie dziadkowie, nie babcie. Dzisiaj jeden ma dwadzieścia trzy, drugi dwadzieścia lat i myślę, że są moim pierwszym największym sukcesem i o nich śmiało dzisiaj może powie- mogę powiedzieć, że odniosłam sukces. Mam marzenia mieć jeszcze wnuki fajne synowe. To tak trochę jak ogłoszenie brzmi, ale, ale to jest tak, że ale to jest tak, że ja się czuję osobą bardzo spełnioną, a spełnioną dlatego, że przede mną jest mnóstwo marzeń.
Prosimy się zgłaszać.
Jak to się mówi, że jeżeli nie mamy marzeń, to umieramy. W związku z tym Ja nie czuję jeszcze żadnego wielkiego sukcesu, zawsze powtarzam we wszystkich wywiadach, ja nie jestem celebrytką, nie wiem, kto to jest celebryta, ja nie jestem gwiazdą, jestem matką Polką ciężko pracującą, która miała gdzieś tam właśnie swoje marzenie, siłę i odwagę do tego, żeby je realizować, ale tych marzeń przede mną jeszcze jest z tysiąc.
I tego życzymy wszystkim projektantom, szczególnie tym młodym, którzy, którzy tutaj przez cały dzień się pojawiali.
No i drodzy Państwo, uwaga, uwaga, miejsce pierwsze, kategoria Classic. Nagrodą dla zwycięzcy są warsztaty ze znanym projektantem, ufundowane przez Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie. A tę nagrodę pani Ewa Minge wręczy teraz projektantce Annie Gregory.
Zapraszamy.
Ania inspiruje się piękną, surową, skandynawską naturą i barwami, łączy ubrania różnych tkanin, jedwab, bawełnę, len, zawsze najlepszej jakości. Uwielbia minimalizm, ale też totalną kobiecość. Anna Gregory.
Miejmy nadzieję, że wręczenie tej nagrody przez panią Ewę Minge będzie dla pani Anny Gregory wielkim, wielką trampoliną do sukcesu, czego życzymy.
Ja mam dobrą rękę, jestem przekonana, że jak coś dotknę, to od razu pójdzie w świat wysoko.
Bardzo dziękujemy.
Obraca się w złoto.
Pani Anna, tak.
Oczywiście.
Ogromnie dziękuję za to wyróżnienie i również chciałam podziękować Marcinowi Urbanowi, bo on zrobił to zdjęcie, i cudownej Anastazji z Wave Models, która nam pozowała, i oto tu wspaniałej stylistce, która stworzyła tą kreację, Dorocie Pieszczoch-Grzegorczyk. Była to praca zespołowa, dziękuję bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy Pani Ewo. Będziemy się jeszcze widzieć niedługo, bo za chwileczkę będzie, można do nas ten mikrofon, za chwileczkę y, będzie pokaz najnowszej kolekcji pani Ewy.
Pokaz mody najnowszej kolekcji naszego gościa. A teraz, proszę Państwa, ponieważ również Państwo będą oglądać projekty nagrodzonych projektantów w tym konkursie, ale najpierw chcemy wręczyć wszystkie nagrody i teraz przed nami kategoria trendy.
I poprosimy do nas na scenę Martę Bizoń, wspaniałą krakowską artystkę, znaną, lubianą, aktorkę Teatru Ludowego, piosenkarkę, która niedawno wydała swoją kolejną płytę Tu i Tu.
Aktorkę, piosenkarkę.
Była z nami już wcześniej w pokazie mody dziecięcej. Bardzo Ci dziękujemy, że wspierasz młodych projektantów, że dla Ciebie też to jest yy, ważne.
Drugie i trzecie miejsce w tej kategorii nagrodą dla projektanta są warsztaty szycia ufundowane przez Slow Fashion Cafe. Nagrodę pani Marta Bizoń wręcza i otrzymuje Sebastian Plens.
Czas dla fotografów.
Jeszcze moment dla fotoreporterów, tak, tak, tak. <laughs> I już, dziękujemy, duże brawa. Miejsce pierwsze, a tu nagrodą są warsztaty ze znanym projektantem ufundowane przez Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie. I w tej kategorii miejsce pierwsze zdobywa Monika Dębowska.
Gratulujemy, zapraszamy. Monika Dębowska, jak widać, już kolejny dyplom y, zgarnia dla siebie.
Tak. Młoda projektantka na co dzień studiuje również pedagogikę, oprócz projektowania. Moda, fotografia są jej największą pasją.
A to jest jej siostra, przypominam. A z pani...
Od zawsze związana z Krakowem.
W kategorii, jeszcze momencik, w kategorii, w ta kategorii trendy, przypomnę, nagradzane były projekty, które pokazywały świeże spojrzenie na modę, nieszablonowe rozwiązania i efektowną y, awangardę. Bardzo dziękujemy, Marto, za pomoc.
Ja jeszcze dodam, dodam, że także, także projekty Sebastiana Plensa, który pochodzi z Rzeszowa i studiuje architekturę i urbanistykę na Politechnice Krakowskiej i od wielu lat interesuje się modą, architekturą, sztuką, będziemy oglądać. I czas na kategorię vintage.
Vintage.
W tej kategorii nagrodę wręczą.
W tej kategorii nagrody wręczą panie, które już były tutaj przed chwilką, czyli panie z Akademii Sztuk Pięknych.
Zapraszamy raz jeszcze.
Pani Anna Pyrkosz, pani Beata Gibała-Kapecka, bez tytułów tym razem. W tej kategorii fotograf, fotografowie mieli za zadanie pokazać, projektanci mieli wymyślić kreację, która była wariacją na temat minionych epok. Zresztą o tych minionych epokach też rozmawialiśmy dzisiaj w ciągu całego dnia, a fotograf miał to pięknie sfotografować tak, aby pokazać też urodę Krakowa.
Miejsce trzecie, tak, bo to już jest ten moment. Nagrodą tego, za to miejsce dla fotografa jest internetowa usługa reklamowa ufundowana przez Dźwignię Handlu i tę nagrodę otrzymuje David Long.
Czy chciałbyś coś powiedzieć?
Znaczy niekoniecznie, ale chętnie podziękuję wszystkim, którzy się przyczynili, bo tak jak wcześniej powiedziała koleżanka, to wszystko to jest praca grupowa, tak naprawdę nie, nie jedna osoba jest odpowiedzialna za powstanie tego obrazu. Dlatego chciałbym podziękować właśnie Ani oraz Slow Fashion Cafe, bez których, bez których to zdjęcie by, by nie powstało.
Dziękujemy bardzo. Dwa zdjęcia autorstwa naszego tutaj utalentowanego fotografa wiszą.
na wystawie. Miejsce pierwsze i drugie,
Miejsce pierwsze i drugie. Nagrodą dla projektantki są warsztaty ze znanym projektantem ufundowane przez Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie, dlatego panią zapraszamy jeszcze.
ale pani nam uciekła, która wręcza nagrody.
I tę nagrodę otrzyma już za chwilę. Muszę to troszkę przeciągnąć, żeby zaprosić jeszcze panią. Jeszcze, jeszcze jedno.
Proszę jeszcze na chwileczkę do nas.
Anna Michułka.
Tak. Zapraszamy panią Annę.
Od lat pasjonuje się modą. Moda retro zafascynowała ją podczas podróży do Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych.
I czuję, że chce coś powiedzieć.
Ojej, chciałabym na pewno podziękować przede wszystkim e, całemu zespołowi, bo ja tutaj zaprojektowałam sukienki, ale zdjęcia zrobili fotografowie. Za pierwsze i drugie miejsce e, chciałabym podziękować Mateuszowi i Agnieszce, e, którzy są na równi e, zwycięzcami.
A co takiego fascynującego jest w modzie retro?
Ojej.
Że to stało się sposobem na pani życie, funkcjonowanie zawodowe też, prawda?
E, co jest takiego fascynującego? To, że każda rzecz ma swoją historię, której czasami nie znam, czasami znam. Jest jedna, autentyczna, oryginalna i taka, której nigdy nikt e, nie będzie miał po, e, identycznej.
Dziękuję bardzo. Kochajmy zatem ubrania z charakterem i ze swoją historią.
Gratulujemy, dziękujemy.
Gratulujemy.
Nie, tym razem oddamy pani głos. Laureatce serdecznie dziękujemy, natomiast tym razem chętnie oddamy pani głos i wysłuchamy, ponieważ Akademia Sztuk Pięknych przygotowuje, uruchamia nowy kierunek.
A panią zostawimy.
Proszę, proszę zdradzić wszystkie szczegóły wszystkim zainteresowanym.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja może nawiązując do tego, co powiedziała Pani Ewa Minge o spełnianiu marzeń, właśnie w to wpisuje się Akademia Sztuk Pięknych w Krakowie, ponieważ ruszamy w tej chwili, w tym roku, od października z studiami podyplomowymi projektowania ubioru i mamy nadzieję, że tym się też wpiszemy w krajobraz Krakowa i możemy spełniać te marzenia związane właśnie z projektowaniem ubioru i z sztuką ogólnie. Także zapraszamy wszystkich.
To jest jakiś przełom, prawda, że moda została dostrzeżona przez Akademię Sztuk Pięknych, bo do tej pory zajmowaliście się rzeźbą, malarstwem, takie wzniosłe rzeczy. A teraz nareszcie moda.
Te sztuki należy łączyć, jak już pani Ewa nam opowiadała.
Właśnie o to chodzi. Ja myślę, że w modzie, w designie, w projektowaniu łączy, znajdujemy wszystko. Znajdujemy i malarstwo, i rzeźbę, i architekturę. To jest Wydział Architektura Wnętrz, który właśnie potrafi połączyć wszystkie te dziedziny, a w projektowaniu ubioru myślę, że też bardzo nam się to powiedzie. Także zapraszamy wszystkich do nas, do spróbowania swoich sił. Zrobimy wszystko, żeby te marzenia Państwa profesjonalnie spełniać.
Bardzo pani dziękujemy.